Cześć wszystkim. Przyszłam dziś na działkę z metrówką, ponieważ część z Was powątpiewa, czy aby na pewno jest to barszcz Sosnowskiego, że to jest mała roślinka u mnie na działce. Więc proszę bardzo. Wstawiam tutaj metrówkę i pokazuję. Jest to roślina, która tutaj przy tym niższym punkcie, jak możecie zauważyć, ma blisko metr siedemdziesiąt, przy tym <coughs> wyższym punkcie ma powyżej metr siedemdziesiąt. I teraz mam pytanie do Was. Czy aby na pewno jesteście tak w stu procentach przekonany, że to nie jest barszcz Sosnowskiego? Zobaczcie. Tak wyglądają kwiaty, które już dopiero zaczynają pomalutku tutaj rozkwitać. Tam z tyłu zresztą widoczny jest barszcz Sosnowskiego bardziej rozwinięty. I teraz tak, jeżeli chodzi o całą tą roślinę, no to zobaczcie. Tutaj tak wyglądają kwiaty, a tak wyglądają liście. No i co wy na to? Czy to na pewno nie jest barszcz Sosnowskiego? Jeżeli nie, to rozumiem, że dajecie mi gwarancję, że to cholerstwo mnie nie poparzy, jak zacznę usuwać, nie? Jak zacznę kosić. Yy, tak jak już Wam mówiłam w poprzednim nagraniu, próba usunięcia takich małych roślinek, młodych, dopiero rozwijających się yy, według mnie barszczu Sosnowskiego przez grube rękawice skończyła się tym, że czułam delikatne pieczenie. Tak jak mówię, młoda roślina. Żeby to zweryfikować, poprosiłam męża o to, żeby też wyrwał jedną z takich roślin, żeby mi powiedział, czy on też to czuje. Że nie są moje jakieś tam zwidy. I rzeczywiście potwierdził, że też czuje ewidentnie uczucie pieczenia. Mimo grubych rękawic roślina parzyła nam dłonie, mi i mężowi. I to dwie różne rośliny dwóm różnym osobom. W związku z tym ja jestem przekonana, że to jest barszcz Sosnowskiego, ale jestem ciekawa waszej opinii. Co wy na ten temat myślicie? Widzicie? Nie wiem, ile ta roślina na dole ma, bo tam jest niżej. Ale tak jak mówię, zobaczcie, metrówka jest długa, prawda? Jest tutaj. Idziemy sobie od zera. I zobaczcie, tutaj ją puszczam na równi z roślinką. I ewidentnie widać, ile ta roślinka ma. Tu i w tym miejscu.
Owszem, nie ma czterech metrów jak w Bieszczadach. Przynajmniej jeszcze nie ma tyle, tylu. Ale barszcz Sosnowskiego ma od dwóch do czterech, więc nie zawsze jest to cztery metry. Poza tym dopiero rośnie. I z czasem może mieć spokojnie więcej niż te sto siedemdziesiąt centymetrów, które ma w tej chwili. Także jestem ciekawa, jak Wy to widzicie. Czy nadal uważacie, że to nie jest barszcz Sosnowskiego? A jeżeli to waszym zdaniem nie jest barszcz Sosnowskiego, to co to jest? Dajcie mi znać w komentarzach, chętnie poczytam. Chętnie czegoś się dowiem. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.